Wszyscy cały czas powtarzali ci, że życie nie jest proste. Jesteś synem ziemi myrtańskiej, na Khorinis przypłynąłeś w poszukiwaniu życia na poziomie. Niestety jak to zwykle takim jak ty piach w oczy i mięso kopacza w dupę. Gdy wybuchła wojna na kontynencie, wiedziałeś jedno, nie zamierzasz oddawać życia za króla. Mało patriotyczne. Może, ale chuj z tym. Ci moralizujący patrioci nie pożyją na tyle, by móc się na tobie wyżywać za spierdolenie przed wojną. Spakowałeś więc manele do tobołka, zarzuciłeś go przez ramię i poszedłeś hen przed siebie. Właściwie to do portu w Vengardzie, który okazało się, że nie istnieje. Ale to żaden problem, bo tak się składa, że stając na plaży w stolicy, myśląc o miejscu, do którego chcesz popłynąć, automatycznie się tam teleportujesz. Taki o prezencik arcymag Karypto jebnął na 50-lecie rządów Rhobara II. Na Khorinis podobno jest spora ilość kopalni, więc górnik to tam nie narzeka na biedę, ale magistrów historii chyba też tam trzeba, nie? No kurwa, że nie. Po zejściu na ląd w mieście okazało się, że to zwykłe zadupie słynące jedynie z tego, że ma dostęp do bardzo rzadkiego towaru. Klasyczny przykład miejsca, które samo w sobie bądź przez pracę ludności nie potrafi zaistnieć, tylko żeruje na złożach ropy. Znaczy rudy. Na oknach połowy lokali przybite były deski z napisem sprzedam albo wynajmę. Spora część mieszkańców portu wyglądała jak chodząca śmierć i nie przejawiała ambicji wykraczających poza najebać się najtańszym alkoholem i zapomnieć o bólu istnienia. No nic, taki obraz społeczeństwa. Jakoś trzeba w nim żyć. Ponadto, żeby się dostosować, postanawiasz również spędzić wieczór w karczmie, ale może nie tej najtańszej portowej. Nie ma co skakać na głęboką wodę. Od jednego spoko strażnika miejskiego dowiedziałeś się, że jest taka gospoda pod tłustym cielaczkiem prowadzona przez niejakiego Koragona. Nawet powiedział, jak do niej trafić. Złoty chłopak normalnie. Niestety zamyślasz się w drodze i kawałek przed wejściem wpadasz na jakiegoś wyperfumowanego gogusia idącego pod rękę z dwoma bogato odzianymi kobietami. O kurwa, będzie ciekawie.
Patrz na drogę, przybłędo. Czy wpadnięcie na mnie to twój plan na otarcie się o wielkość i bogactwo, co za żenada.
W moment robisz się czerwieniutki i chwytasz sztachetę opartą obok o ścianę muru, po czym bierzesz iście bejsbolowy zamach i zaliczasz home run, posyłając jedynki bawidamka w podróż dookoła świata. Czujesz się zajebiście, a przynajmniej do momentu, w którym strażnicy miejscy cię obezwładniają, a ten złoty chłopak, co pokazał ci drogę do karczmy, wykręca ci rękę. Zakrwawiony ulizaniec niepewnym krokiem wraca, skąd przylazł w asyście rozdygotanych kobiet. Przed twoimi oczyma widzisz pierścień. Wolną ręką szybko go chwytasz i chowasz do rękawa. Z pewnością spadł z tych kościstych dłoni wypacykowanego jegomościa. Straże prowadzą cię do koszar i wtrącają do aresztu. Na dołku spędzasz całą noc. Strażnik więzienny Boltan nie wpuścił ojca Watreusza, bo ponoć wpierdala im się do każdego śledztwa, to choć ten jeden raz niech się trzyma z daleka. Pewnie i tak by nie pomógł, więc jebać go. Dalej idzie z górki.
Rano przesłuchanie, na którym nikt nie zadaje żadnych pytań, więc po kiego jest ta szopka? Jedyne, czego od ciebie chcieli, to podpis na karcie zeznań, ale nie dajesz pokonać się ich mrocznym sztuczkom, bo nie umiesz pisać. 1-0 dla Regisa, zbiurokratyzowane kurwy. Po przesłuchaniu Lord Andre przedstawił sprawę w bardzo jasny sposób. Możliwość zapłaty grzywny albo miesiąc w pace. Boże, co to za wybór w ogóle? Jaka jest specjalność więziennego kucharza? Nie no żart. Wysypujesz monety ze swojego mieszka na stół komendanta straży, a ten zgarnia wszystkie łapczywym ruchem i chowa do kieszeni, mówiąc, że tyle będzie okej. Jesteś wolny, jesteś bezrobotny, jesteś bez grosza przy duszy, jesteś w depresji, jest chujowo? Całe dnie plątasz się bez celu po uliczkach miasta, wypatrując cudów w postaci oferty pracy. Albo inaczej, oferty pracy innej od straży miejskiej, bo do woja to wcielają z pocałowaniem rączki. Tyle, że potem każą ginąć za króla, a to przed tym samym durnym winkelridyzmem spierdoliłeś kontynentu, jaki praktykują o tutaj, ja pierdolę. Czy nikt w tym królestwie nie potrafi żyć dla jego dobra? Czy serio najwyższą wartością, jaką może prezentować jednostka, jest wepchanie karku pod orkowy topór z okrzykiem chwała Innosowi, albo niech żyje król? W końcu usadawiasz się na ławeczce przed domem kupca Matea. Z niej masz dobry widok na potencjalnych pracodawców. A może akurat Brian albo Elwrich wykitują i miejsce dla czeladnika się zwolni. Pewnego urokliwego dzionka ulicą przebiegał pewien jegomość w owłosieniu pokrywającym górną partię czaszki zawiązanym w zbitą formę utrzymywaną przez gumkę albo brud, pot i tłuszcz, jeśli się nie myli, przez balwierz miasta zwanym pieszczotliwie kitką. No więc typ z kitką podbija do ciebie i pyta, jak się sprawy mają, więc wylewasz mu swoje żale, jak to jest chujowo, bezrobocie wyjebane w kosmos. Podatki wysokie, ceny żywności jak w Warancie, a standardy życia jak w jebanym Nordmarze. Ten patrzy na ciebie przez moment nieobecnym wzrokiem, posapując miarowo, po czym najzwyczajniej w świecie odbiega. Aha, dziwne. No nic, przez kolejne dni próbowałeś szukać jakiejkolwiek roboty na mieście. Roznoszenie ulotek Lemara. Mało opłacalne, a na dodatek robota w pełnym słońcu. Walki z Alrikiem za magazynem. Sprał cię jak gówniarza pierwszym lepszym kijkiem. Ech, kurwa. Oczyszczalnia ścieków. Kurwa, jakiś szacunek do samego siebie trzeba mieć. Czy w urzędzie miasta nie potrzeba eksperta historii? Naprawdę rozumiem, że obywatelom miasta nie trzeba wiele. Wystarczy powiedzieć Lord Dominik i wtedy masowo ignoranci wyciągają bluzy z symbolem paladynów i Myrtana walcząca. Niczego kurwa się nie załatwi w tym państwie bez znajomości, nawet jebanej wizyty u maga bądź alchemika, co by zaświadczenie zdrowotne o możliwości wykonywania jakiegokolwiek zawodu wystawił, nie załatwisz, bo najbliższe wolne terminy są za 3 lata, no chyba że prywatnie, to nawet jutro. Wracasz więc na swoją ławkę i siedzisz sobie, a w pewnej chwili do sklepu Bospera wchodzi ten nowy z kitką, widocznie wszedł spytać o pracę, to się kurwa zdziwi chłopak.
Owcze skóry?
Chyba nie zatłukłeś jakiemuś wieśniakowi jego owiec, co?
Nawet bym o tym nie pomyślał.
Co kurwa? Chujek już się zatrudnił, co jest grane na trzy bóstwa. Wybiega sobie wesoło ze sklepu, poprawia łuk na ramieniu, skórzany pancerz poskrzypuje lekko pod jego pachami, gdy miarowo porusza barkami, truchtając wybrukowaną dróżką dolnej części miasta. Patrzysz na niego z lekką zazdrością, co ten ewidentnie zauważył. Zmienia kierunek biegu i zaczyna kierować się w twoją stronę. Mówi, że pobił Valentino, hehehe. Jednak spoko z niego gościu. Dajesz mu ten pierścień bawidamka, co to go sobie przywłaszczyłeś. Dziwne, że jeszcze nie wylądował w Lombardzie. Zadowolony, szanowany obywatel miasta Khorinis odbiega w stronę portu i na ten dzień tyle go widzieli. Po tym, co dziś widziałeś, targają tobą ambiwalentne uczucia, które nie pozwalają prowadzić normalnego życia. Popadasz w pełną rutyny stagnację, którą musisz nazywać życiem. O zmierzchu czeladnik Harada Brian kończy robotę i udaje się do karczmy Koragona. Więc ty też idziesz pogawędzić z przyszłym kowalem. Spoko typek z niego, można pogadać o sprawach bieżących bez durnych sprzeczek. Zawsze wysłucha, a potem powie coś mądrego od siebie. Gdzieś koło północy Brian wraca do mistrza spać, bo rano wstaje do roboty. Ty więc już nie masz nic do roboty. A że jesteś obok karczmy, to w sumie do niej włazisz, bo czemu by nie? Do świtu raczysz się alkoholem na koszt Koragona, bo obiłeś Valentino. Jedyny plus całej tej sytuacji, darmowe alko do końca życia. Wciąż nic się nie zmienia. Wciąż nie ma pracy. Wciąż jest chujowo, ale stabilnie. I tym oto sposobem upodobniłeś się do reszty mieszkańców tego miasta. Kurwa, nie tak miało to wyglądać.